Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje audiobook Perroy Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Jakie było usposobienie umysłu uczniów w tym ostatnim pochodzie ku Górze Oliwnej? Zdaje się, że bardzo przyziemne, żeby nie powiedzieć godne pożałowania. Jednych wiara była chwiejna, nie ocknęli się jeszcze z obucha kalwaryjskiego. Zapewne Jezus zmartwychwstał, ale dla nich jednych, a On im kazał świadczyć o swym bóstwie wobec świata. Jeżeli On sam za życia swego nie dokazał tego, czyż oni, biedacy, potrafią? I to rozumowanie, choć bardzo ludzkie, nie było bezpodstawne. Owszem, przekonujące. Inni wierzyli w bóstwo Jezusa z powodu chwały, która miała im przypaść w udziale. Panie, pytali się Jezusa, czy teraz wreszcie wskrzesisz Królestwo Izraela? Wszyscy byli zasmuceni z tego odejścia Jezusa. Czuli się pozbawieni kierownika, doradcy, przyjaciela. Pozostawał Piotr, który był przeznaczony na zastępcę Chrystusa. Ale Piotr, po tym, co uczynił i powiedział na podwórzu pałacu Annasza wśród służących Kajfasza, Jezus obiecywał apostołom Ducha Świętego, ale ta obietnica, jak przypuszczali, nieprędko się ziści. Zaś Duch Święty, który miał stać się ich pocieszeniem, czy pogodzić się da z owym proroctwem Chrystusa mówiącego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, iż będziecie płakać i lamentować wy, a świat się będzie weselił. I do starostów i do królów będziecie wodzeni dla mnie, na świadectwo im i poganom. I będziecie w nienawiści u wszystkich dla imienia mego. Ach, zaiste, jakąż przyszłość mają przed sobą, i jakżeż nie mają być zdjęci przestrachem przed nią. A Jezus, spokojny wśród ich grona, podążając ku Górze Oliwnej, raz po raz powtarzał otaczającym go: Gdybyście mnie miłowali, wżdybyście się radowali, że idę do Ojca. Idę do Ojca mojego i Ojca waszego, albowiem idę przygotować wam miejsce. Tak jest, tak jest, Panie, ale to przygotowanie trwać będzie długo, a stopnie prowadzące do tego miejsca będą śliskie, strome, może nawet zroszone krwią. I wszyscy obawiali się, smucili i chwiali się w wierze. Jedna tylko Maryja wśród uczniów i świętych niewiast, podążając za Synem, szła spokojna, jak On, w głębi duszy najszczęśliwsza, albowiem umiłowała ponad wszystko wolę Bożą, która teraz miała uwielbić, uwieńczyć chwalebnie Jezusa. Ona wiedziała, że Syn ją opuści, że oczami ciała już go widzieć nie będzie. Lecz matka o sobie zapominała, zapatrzona jedynie w chwałę, radość, szczęście Syna swego Jezusa, Zbawiciela świata. Jedno jej pozostawało, głęboka i zawsze wierna miłość Boga. Odtąd Maryja tylko tą miłością żyć będzie.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko,
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
Módl się za nami.
Matko Kościoła,
Módl się za nami.
Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej,
Módl się za nami.
Matko Nadziei,
Módl się za nami.
Matko Nieskalana,
Módl się za nami.
Matko Najczystsza,
Módl się za nami.
Matko Dziewicza,
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
Módl się za nami.
Matko Najmilsza,
Módl się za nami.
Matko Przedziwna,
Módl się za nami.
Matko Dobrej Rady,
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela,
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
Módl się za nami.
Panno roztropna,
Módl się za nami.
Panno czcigodna,
Módl się za nami.
Panno wsławiona,
Módl się za nami.
Panno można,
Módl się za nami.
Panno łaskawa,
Módl się za nami.
Panno wierna,
Módl się za nami.
zwierciadło sprawiedliwości,
Módl się za nami.
stolico mądrości,
Módl się za nami.
przyczyno naszej radości,
Módl się za nami.
przybytku Ducha Świętego,
Módl się za nami.
przybytku chwalebny,
Módl się za nami.
przybytku sławny pobożności,
Módl się za nami.
Różo duchowna,
Módl się za nami.
wieżo Dawidowa,
Módl się za nami.
wieżo z kości słoniowej,
Módl się za nami.
domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza,
Módl się za nami.
bramo niebieska,
Módl się za nami.
gwiazdo zaranna,
Módl się za nami.
uzdrowienie chorych,
Módl się za nami.
ucieczko grzesznych,
Módl się za nami.
pociecho migrantów,
Módl się za nami.
pocieszycielko strapionych,
Módl się za nami.
wspomożenie wiernych,
Módl się za nami.
Królowo aniołów,
Módl się za nami.
Królowo patriarchów,
Módl się za nami.
Królowo proroków,
Módl się za nami.
Królowo apostołów,
Módl się za nami.
Królowo męczenników,
Módl się za nami.
Królowo wyznawców,
Módl się za nami.
Królowo dziewic,
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych,
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta,
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Królowo rodzin,
Módl się za nami.
Królowo pokoju,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Królowo świata,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się
Się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest matuchną Syna Bożego, Tyś królową nieba, świata całego, Tyś jest godną, Maryjo, tego. Tobie się Kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie, Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę, nasz Kościół święty, Panno Najświętsza, Niepokalana, niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, naszego Pana, czci w nim Jezusa, naszego Pana.